Cześć, siemaneczko, witam się z Wami bardzo serdecznie. Robert z tej strony, z kanału Wszystko Gra. U mnie wszystko gra, <laughs> słuchajcie, jestem 3 tygodnie po powrocie z Indonezji, dokładnie z Bali. A usiądę sobie tutaj, będzie wygodnie. Jestem właśnie u siebie w biurze. Mieliśmy sporo pracy przez te ostatnie tygodnie. Po powrocie musieliśmy ponadrabiać kilka rzeczy. Jedno mieszkanie sprzedaliśmy, dwa kupiliśmy, kilka rezerwacji, jakieś tam, wiecie, historie. Jeszcze umowa deweloperska, bo też klient się zdecydował, już w sumie dostał kredyt, co też szacun naprawdę w dzisiejszych czasach, bo jednak większość klientów, którzy przychodzą do nas, no to są klienci raczej gotówkowi, jeśli chodzi o nasze inwestycje, takie przyszły czasy. No a ja właśnie dzisiaj chcę zrobić taki odcinek, gdzie zabieram Was na budowę. Pokażę Wam, co tam się zmieniło, bo trochę mnie nie było z kamerą. Oczywiście kilka razy już byłem. Mieliśmy nawet jakieś małe włamanie, ukradli jakieś narzędzia ostatnio, także różne, różne historie się tam dzieją. Mimo tego, że oczywiście cała budowa jest zamknięta, odgrodzona. Był również nadzór budowlany, bo ktoś tam coś zgłosił, ale też wszystko w porządku. Także było kilka, wiecie, takich wyzwań, a ja też jestem bardzo ciekawy, jak ta budowa teraz wygląda z perspektywy drona, bo jeszcze w tym roku nie latałem, nie było pogody, a dzisiaj, zobaczcie, mamy fajne słoneczko. Tutaj właśnie leży dron, ładuje baterię i zapraszam Was właśnie serdecznie na kolejny <laughs> odcinek, tym razem z Polski. Ale naprawdę jestem często, często jestem myślami w tej pięknej krainie, w której spędziliśmy miesiąc czasu. Planuję już i cele też zapisałem na ten rok i na kolejny, także wiem, co będę tam robił. Lecimy! Moi drodzy, wyjeżdżam właśnie spod biura. Nasze biuro sprzedaży jest na Wilanowie, na miasteczku Wilanów, dokładnie przy ulicy Sarmackiej i fajny punkt wypadowy w sumie w każdą inną stronę, byle nie do centrum Warszawy, bo stąd akurat jest teraz dość trudno wyjechać w stronę centrum. Budują jeszcze linię tramwajową, ale w każdą inną stronę poza Warszawę autostradą, stąd można bardzo szybko do Berlina dojechać, do Wrocławia, do Krakowa i tak dalej, i tak dalej, więc fajna miejscówka na budowę, stąd mam jakieś 15 minut, także również bardzo, bardzo przystępnie.
Lecimy sobie Sobieskiego akurat teraz, ale pewnie już nie za długo, bo widzę, że tam bardzo mocno zaczyna być rozgrzebane. Oczywiście będzie to na plus w przyszłości dla miasteczka całego, jak włączą ten tramwaj, bo jednak takie najbardziej newralgiczne momenty dnia, czyli rano, koło godziny 8 i powiedzmy tam 17, 18, no to tutaj faktycznie na tym miasteczku robi się bardzo, bardzo tłoczno. Jest problem, żeby wyjechać rano, a wieczorem, żeby wjechać. Myślę, że na duży plus mojej inwestycji jest jej lokalizacja. Inwestycja znajduje się dosłownie kilkaset metrów od wału Miedzeszyńskiego, który łączy się z trasą Siekierkowską, którą właśnie jadę. I to jest takie miejsce, gdzie bardzo szybko dojechać właśnie w każdą stronę miasta. Wałem Miedzeszyńskim można bardzo szybko do Śródmieścia dojechać, a trasą Siekierkowską chociażby na Mokotów czy na przykład na lotnisko. Więc uważam, że pod względem lokalizacyjnym nasza inwestycja tutaj jest naprawdę bardzo dobrym kąskiem dla osób, które chcą mieszkać blisko centrum i nie stać w korkach, a właśnie przemieszczać się dynamicznie między swoją pracą a swoim wymarzonym domem. Moi drodzy, jestem właśnie na miejscu, dokładnie ulica Popradna 33, Wawer. Za mną pierwszy budynek, za chwilę Wam pokażę przebitki. Akurat przyjechała grucha z pompą, leją beton na ostatniej kondygnacji, w sumie takiej połówce kondygnacji, gdzie będzie znajdowała się główna sypialnia z garderobą. No i oczywiście taras taki praktycznie na połowę budynku. Może uda mi się tam za chwilę dotrzeć, zobaczymy jak z tym betonem, to Wam pokażę, jak te budynki wyglądają od wewnątrz.
Jestem właśnie na parterze w pierwszym budynku. Tutaj, gdzie się znajduję, jest przewidziany salon. W tym miejscu zaraz za mną aneks kuchenny. Zobaczcie, jaka duża witryna i ekspozycja na ogród. No teraz mamy taki pokaźny ogród wysypany deskami, które są potrzebne do szalowania schodów. Ale tak, ta część tutaj, i tu widzimy ogrodzenie, więc 4 metry bezpośrednio od budynku do ogrodzenia. No i tutaj jeszcze ta część, nie wiem, czy to dobrze będzie widać, może bardziej z drona, połowa między budynkami należy właśnie do tego segmentu. Ok, wchodzę na pierwsze piętro. Tutaj przewidziane są dwa dość duże pokoje. Jeden z nich może być na przykład jakimś biurem, może być pokój dla dzieciaka. Także tutaj jest dowolność. Oczywiście można sobie jeszcze jeden dołożyć, bo jest na tyle okien i tutaj jest przewidziana łazienka. No stąd lepiej widać, gdzie ten ogród sięga, czyli mamy kolejny budynek i pomiędzy tymi budynkami będzie przerwa, także pół tej działki należy do tych skrajnych segmentów, 130 metrów działeczka. Pompa się rozkłada w innym miejscu, bo nie dostała. Dobra, i tak szybko na ostatnim piętrze jestem. Tak jak wspominałem, tutaj mamy główną sypialnię z łazienką i z garderobą i z taką małą kotłownią. Każdy budynek będzie wyposażony w pompy ciepła i wyjście na taras. Tu fajnie widać to osiedle z tej strony. I tu mamy w drugą stronę widok na sąsiadujące segmenty. Na górze przygotowane szolowanie do wylania ostatniego stropu. Zawinąłem się już do samochodu, jest naprawdę mega zimno, słuchajcie. Pokazuje mi samochód, że jest 2 stopnie na plusie. Nie wiem dlaczego, jest odczuwalne, jakby było z minus 5. Naprawdę nie lubię zimy, ale mam nadzieję, że trochę Wam przybliżyłem, jak ta inwestycja wygląda z bliska, na jakim jest etapie i co tutaj tak naprawdę się dzieje. Także dzięki bardzo, że wytrwałeś do końca. Wytrwałeś do końca również, bo pewnie dziewczyny czasami też jakieś oglądają moje odcinki. Serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, na pewno mi to bardzo pomoże w jego rozwoju. Do tego zachęcam też do zaglądnięcia na mój Instagram, wszystko gra 22, tak się nazywa mój kanał na Instagramie, profil na Instagramie. Także dzięki jeszcze raz serdecznie, wszystkiego dobrego dla Was, do następnego odcinka, cześć.